Cześć, dzień dobry wieczór, witajcie serdecznie drodzy widzowie na moim kanale Mały Świat Jorgena. Na pierwszy rzut oka w pierwszym planie pojawia się Echeveria, a polska różyczka to rojnik. Rojnik, pozwalam sobie mówić na niego kapusta. Owa kapusta rośnie sobie wśród kamieni, jak na prawdziwym skalniaku przystało. Skąd te kamyki? Ano przymierzam się już na stałe, aby je zostawić. Umieścić je nie tylko w formie drenażu, ale też w formie estetycznej. Następnie kaktusy, aby nie było, że tylko o sukulentach, są również kaktusy. Jest to opuncja cylindryczna. Następnie gdzieś jest w tle Manhattana, opuncja zwyczajna. I co do opuncji zwyczajnej, jeżeli ktoś pamięta, jeżeli ktoś oglądał poprzednie odcinki, wie, jest świadomy tego, że opuncja została wystawiona na zimną Zośkę, czyli trzy dni przymrozków. Jak to się skończyło? Jak widać, na szczęście dobrze, ale nie obyło się bez ofiar. Opuncja zaczęła gnić, została przemrożona i bardziej odbiła od gruntu. Czyli to, co było zasypane ziemią, zostało całe. Co było powyżej, niestety obumarło. Z dobrych wiadomości, nie ma tego złego, opuncji jest dużo, więc szykuje się sprzedaż. Sprzedaż opuncji już niedługo. Tutaj kolejna opuncja cylindryczna, ale już mniejsza, bardziej krzewiasta i z tego co wiem, ponoć ma pomarańczowe kwiaty. Malmiriena, Malmiria o białych cierniach, ciężko się ukorzenia, a tutaj opuncja Manhattana. Manhattana również była szczepiona, szczepiona na opuncji cylindrycznej, efekty widać na zdjęciu, na filmiku, na klatkach, a tutaj opuncja drobnociernista, czy też kolczasta, jak ją tam nazywają, również zaszczepiona. Następnie kierujemy się w stronę rojnika. Rojnik, jak widać, ma się dobrze, dostał ostatnio zastrzyk wody. Tutaj aloesik daje sobie radę wśród kamyczków. Malmiriena o różowych kwiatkach. A tutaj peryskopis, chyba tak to się zowie. Jak widać, wystrzeliło w górę, dla porównania ręka. Jak widać, dłoń, roślina, tylko niestety bez kwiatów. Tutaj Echinopsis multiplex, gdzieś dalej Erisa, jeszcze dalej w kadrze subtendata. Przechodzimy dalej do malmirienek. Niestety nie pamiętam nazw, wybaczcie, ale też ich nie potrzebuję. Jak coś kwitnie, to dobrze wygląda. Jak coś trzeba skrzyżować, to wiem co z czym, podpisuję sobie na kartce i krzyżuję.
Przechodzimy dalej do moich roślinek. Gdzieś tam tutaj od nauczycieli parę kwiatków, gdzieś tam od widzów. Tu ktoś życzliwy podarował kaktusy. No i zebrało się grosz do grosza, no i mam cały skalniak kaktusów. Kiedy to było? Hm. Gdzieniegdzie opuncja, gdzieniegdzie dalej mamy mój rojnik. Tutaj nie wiem, jakiego kamyczka użyć. Zastanawiam się, powiem wam szczerze, i to mnie dręczy. Opuncja figowa ma się dobrze, wypuściła kolejne uszy. Wygrana z konkursu u Cytrusa T V, z tego co pamiętam, także pozdrawiam Ciebie, Jakubie. A tutaj kamyczki. Tam gdzie pracuję, w Rudzie Śląskiej, takie oto kamyczki można znaleźć. I teraz dylemat. Czy te kamyczki wykorzystać w formie takiej płaskiej, rozłożyć między roślinkami, czy może stworzyć jakiś murek, wzniesienie, ułożyć wyżej, dla porównania kamyczki wcześniej ułożone, zwykłe szare, żwirowe, drogowe. A te kamyczki z urobiska tak się prezentują. Kolor zieleni, turkusu, jest też niebieski, bardziej granatowy, seladynowy. Jak widać, takie one są. Zastanawiam się nad murkiem, żeby podnieść troszkę ten skalniak, bo również planuję, zamierzam zrezygnować ze skalniaka typowo letniego, sezonowego, a przejść na skalniak e, całoroczny. Czyli założyć opuncje mrozoodporne, niech sobie rosną, niech sobie kwitną. A tutaj moje kaktusiaki, była Echinopsis erisa, tutaj subtendata, tutaj dalej opuncja cylindryczna mniejsza, większa również się krzewi. Przechodzimy do kolejnych sadzonek, kolejnych roślin Echinopsis. Niestety w tym roku skromnie kwitły, ale no, zobaczymy. W przyszłym roku oby się odwdzięczyły. Opuncja ta z pierwszych kadrów, ciernista zwyczajna, tak wygląda, kwitła na żółto, tutaj mam owocek. Czy coś z tego owocka będzie? Prawdopodobnie nie, bo nie miałem od czego zapylić, ale może coś tam zapylacze zapracowały. Opuncja Manhattana. Dalej wracamy do zwyczajnej opuncji. Tutaj Malmiriena, ta biała, chyba Arizona się nazywa, bodajże. Arizona Snow. Ma takie różowe kwiatuszki, kupiona w markecie.
Dalej malmirienki. Część również w markecie zakupiona. Tutaj od kuzyna, czy też nawet od szwagra, tak, od szwagra dostałem opuncję. Opuncję tą ciernistą, ale forma taka trzy żebrowa. Tutaj niestety Echinopsis ucierpiał, stożek wzrostu w walce z wełnowcami, za dużo chemii dałem, ale jak widać roślina walczy, rośnie, żyje, więc nie wszystko da się zabić od razu. Na niektóre rośliny trzeba tylko czasu. <laughs> Epifilium. No i juka. Nieszczęsna juka. Jejciu. Spróbujemy ją wyrwać. Aha, wyrwiesz. Z całym sprzętem polecisz na ziemię. Myślę, co z nią zrobić. Prawdopodobnie na jesieni ją całkowicie wykopię ze wszystkimi tymi kłączami. Peryschopis, jak widać, rośnie ku górze. Przeszło bardziej w stronę słoneczną, kieruje się na zachód. Chyba rośnie jak słonecznik. Tam, gdzie słońce, w tą stronę się kieruje. Niestety bez żółtego kwiatu, ale musicie uwierzyć. Ha, uwierzyć. Za niedługo wam pokażę, jak zakwitnie. Niedługo, no co to jest? Rok? Dwa? <laughs> Ale na pewno się pochwalę. Tutaj pitahaya, to co zostało, jak pamiętacie z przeprowadzki z Lublina do domu rodzinnego, do Terebinia. Gdzieś tam jest jeszcze pitahaya wśród chwastów, czyli smoczy owoc, dragon fruit. Dalej ogon szczurzy bądź małpi. Kolejne epifilium. I tak sobie rosną maleństwa. Tylko pomyśleć, kiedy kwiaty. Ha, o tym już nie wspominam. Dostałem go na osiemnaste urodziny. Dziękuję Ci, Piotrze. Kaktus rośnie. Wydaje mi się, że w skali lata przybywa mu trzy centymetry, cztery. Tutaj ta różyczka, eszeweria z listka, co się ukorzeniła. I co? Mamy osiem minut filmu, przechodzimy na drugą stronę. Delikatny parkour, udało się, nie spadliśmy. I jesteśmy. Tutaj opuncja, ponoć mrozoodporna od drogiego Cytrusa T V. Manhattana daje sobie radę od Pauliny. Kolejna roślina osiemnastkowa, czyli wilczomlecz. Wilczomlecz, jak widać, rośnie. Forma grzebieniowata. Akurat w prawą stronę do słońca zaczął się rozrastać grzebień. Tutaj ferokaktus, tak, jakiś ferok.
Dalej jest kwiatuszek. Czy go wam pokazałem? Chyba nie. No to może pora w końcu się przyjrzeć, bo jest mały, skromny, ale również efektowny. Wybaczcie, że ręka mi drży, ale pozycja nad kaktusami, nad tymi wszystkimi cierniami, unosząc się w powietrzu, nie jest dość komfortowa. Tu coś było na S, ale niestety już nie pamiętam nazwy na obecną chwilę nagrywania filmiku. I co tam jeszcze nam zostało? Tu parę kaktusioków. <laughs> Moja opuncja szczepiona, trzy szczepienia i na górze to, co mnie cieszy, czyli taka forma dziwaczna, monstrualna. Ale rośnie. Myślę, czy go nie przyciąć, tego kaktusiaka troszkę. Ho, przycinać kaktusy, jak to brzmi. Nierealnie. Opuncje mrozoodporne. Od kogo ja je dostałem, co? Drogi widzu, wiem, że to oglądasz. Dziękuję ci serdecznie. Naprawdę. Dzięki. Postaram się w tym roku je okryć, zbudować im mini taką szklarenkę, zadaszenie, aby im się lepiej zimowało. Z góry, od tej strony tak się prezentują moje roślinki. <laughs> Są kamyczki. Nadal nie wiem, co z nimi zrobić, ale jak macie jakieś pomysły, wizje i tak dalej. Wiem, że ktoś mi podlinkowywał, podawał nazwę osoby, która się zajmuje tworzeniem skalniaków na większą skalę na YouTubie. I chyba to sobie zobaczę. Ten niestety mi jeszcze w tym roku nie kwitł. Rośnie powoli. Z jednej siewki rosną dwa. Ten odratowany. Również dostałem go od Kuby, od Cytrusa T V. Manhattana, jak widać, forma wariacyjna się troszkę wybarwia na słońcu, ale spokojnie. Dostanie mniej słońca w domu i wróci do tej formy dwukolorowej. Kapusta, moja dłoń dla porównania, takie maleństwa. Jak opuszek paznokcia małego na małym palcu. No i pamiętajcie, na sprzedaż jest ta opuncja, na sprzedaż. Gdzieś ją kiedyś skataloguję, nagram odcinek, który będzie trwał z minutę, może dwie, gdzie będą zdjęcia, coś o tej opuncji i przy okazji zacznę ją sprzedawać. A wy, drodzy widzowie, którzy wygraliście konkurs, spokojnie, pamiętam o was. A ty, drogi widzu, nie zapomnij zostawić coś po sobie, komentarz, łapkę w górę, cokolwiek, co byś chciał. Nawet może być to serduszko. A co, szalejmy. P S, czytajcie opis, może coś ciekawego tam umieszczę. No i co? Pozdrawiam was serdecznie. Miłego dzionka, miłego weekendu. Bajo!